Cześć, zapraszam teraz na czytanie wszystkie osoby spod znaku Panny i będzie to czytanie odnośnie tej pełni w Skorpionie oraz drugiej połowy maja. I najpierw sobie wyciągniemy jedną kartę, która powie nam o takich ogólnych energiach, co tutaj chce być powiedziane. Ok, wpadła Wam karta jakiejś takiej możliwości. Bardzo taka przyjemna energia tutaj jest. Coś Wam się pokazuje, że, że macie teraz coś do wyboru. Macie teraz jakąś możliwość po prostu podjąć może jakieś takie działanie albo coś tutaj się właśnie, właśnie powiedziałam decyzja wcześniej, wybór. Myślę, że, że jest to połączone. Pojawia się Wam jakaś możliwość i, i czy, po odpowiedź, czy Wy odpowiecie na to tak albo nie. Czy Wy to przyjmiecie? Zobaczmy. Tak wydaje mi się, że, że ta możliwość mm, może Wam się wydawać taka nielogiczna, niepasująca do Waszego świata, że Wy sobie tutaj um, tak sprawdzacie wszystkie za albo przeciw. No i y, czy to w ogóle jest y, y, tak jakby podlega takim, y, takim prawom, jak, y, jak ta dwójka mieczy. Bo dwójka mieczy jest bardzo taka logiczna, bardzo właśnie takie podsumowywujące tak albo nie. Czy, czy tutaj sobie wszystko sprawdzasz, całą listę za albo przeciw. Wydaje mi się, że to w ogóle nie o to chodzi, że tutaj musisz sobie właśnie zobaczyć, jak twoje serce się zachowuje, kiedy, kiedy ty właśnie, kiedy to ci przychodzi, ta, ta myśl o tym, że możesz coś podjąć, tak? No więc tutaj twoje serce może być właśnie takie, takie nastawione na taką radość, że ja chcę już coś, coś takiego niemieczowego, tak? Bo tutaj jest siódemka mieczy, może mieć już dość tych mieczy, dość tego myślenia logicznego. I tutaj też jest mag i, i ósemka mieczy razem oni wypadli. Dam ich może tutaj.
I, i to mi mówi o tym, że być może jesteś teraz w takiej sytuacji nie za, nie za fajnej, takiej właśnie, że nie widzisz, nie widzisz wyjścia z jakiejś sytuacji i stąd jest to przyzwyczajenie do analizowania, do właśnie takiego mm, trochę wejścia w taki tryb zachowawczy, w taki tryb przetrwania, bo, bo już było, no było ciężko, tak? I teraz ciężko ci jest też e, przyjąć do wiadomości, że, że może być lekko, że może być właśnie tak przyjemnie. I, i ta karta maga jest taka właśnie trochę odpowiedzialna za, za tą sytuację, w której się znalazłeś, że tutaj jesteś w tej sytuacji tak też właśnie ze swojego wyboru, tak? Bo, bo zawsze, yy, zawsze jesteśmy w tych sytuacjach, w których się znaleźliśmy, yy, no, przez nasz wybór albo właśnie przez yy, na przykład brak podjęcia jakiegoś działania, to też jest jakiś wybór, więc, yy, więc tutaj to wszystko wskazuje na to, że, że ty byłeś bądź byłaś odpowiedzialna za, za po, jakiś poprzedni wybór, który okazał się taki, no, nie za dobry, tak? No i tutaj pojawia się coś nowego. I, i ty jesteś właśnie tak przyzwyczajony do tego, co, co było wcześniej, że nie chcesz wejść w to samo. I wydaje mi się, że to jest coś zupełnie innego, że tutaj twoje serce się tak powoli otwiera i albo będzie otwierało, tak? Bo jest taka właśnie przyjemna energia. Dużo, e, <laughs> dużo rycerzy tutaj chciało wyjść. Więc ci, ci rycerze są tacy właśnie budujący coś nowego. To jest, to jest taka męska energia, która, która działa, więc teraz musisz podjąć to działanie. Tutaj na początku mieliśmy pazia, on, on działa w ten sposób, że, że tak e, trochę budzi twoje serce, trochę tak e, jakbyś tak właśnie chciał obudzić je, tak e, hej, możesz już się obudzić, możesz już wstać, już tutaj wszystko jest bezpiecznie. No i wkraczają do, do akcji ci rycerze i budują coś nowego od nowa, <laughs> nowego od nowa, <laughs> od takich fundamentów. Dziesiątka denarów lubi właśnie teraz wychodzić mi w tych czytaniach majowych. Myślę, że to jest jakaś taka energia przewodnia maja też. Więc tutaj jest takie oswojenie się z czymś nowym, z, z takim świeżym powiewem do twojego życia.
I ty to przyjmij po prostu. Ty się na to otwórz. Tutaj nie będzie tak jak kiedyś. Tu będzie coś nowego i będzie coś o wiele bardziej lekkiego, o wiele bardziej takiego mm, dojrzałego. Tutaj są zupełnie inne te okoliczności. Być może ludzie, z którymi mm, będziesz teraz wchodził w interakcję, jeśli ten wybór właśnie ma tego dotyczyć, to są o wiele bardziej dojrzalsi niż, niż wcześniej był. Tutaj nie zostaniesz sam, tutaj właśnie jest wymiana doświadczenia, jest wymiana tej wiedzy. Tutaj jest właśnie na tej karcie miasto. To symbolizuje taką dużą skarbnicę doświadczeń i wymiany, wymiany energii, wymiany właśnie tej wiedzy, tego, co, co my w ogóle doświadczamy w kontakcie z innymi ludźmi, tak na co dzień, tak, że kiedy idziemy do miasta, to jest zupełnie inna, inna rozmowa, jak, niż jakbyśmy siedzieli ciągle w domu, tak? Więc, więc to jest taka energia. Tutaj jest właśnie takie otwarcie się. No i też na koniec chciała wyjść ta, ta, ta szóstka mieczy. Tutaj macie te miecze tak w dużej ilości i, i one już tutaj na koniec są o wiele bardziej takie mm, łagodniejsze, bo, bo szóstka mieczy mówi o, o zmianie, właśnie też może o jakiejś przeprowadzce, o jakimś takim e, właśnie mm, przekierowaniu energii w coś innego. Więc tutaj jeśli macie jakiś wybór, jeśli macie właśnie jakąś możliwość, to jak najbardziej y, zmieńcie coś w swoim życiu. Być może właśnie jakaś przeprowadzka, albo jakaś zmiana pracy, albo w ogóle jakieś zaproszenie na jakiś projekt, na jakieś warsztaty, na cokolwiek. Tutaj y, dla Was zadziała to tak y, odżywająco, tak y, odżywczo. Odetchniecie sobie, to będzie taka nowa, świeża energia, więc myślę, że, że tutaj właśnie jak najbardziej wybierzcie sobie dla siebie tą, tą nowość, to co do Was przychodzi i trzymam za Was kciuki. I jeśli Wam się podobało to czytanie, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Cześć!